Hejka, z tej strony HejAnku, a dzisiaj porozmawiamy sobie o pięciu trikach, pięciu rzeczach, które ułatwią Ci pracę w aplikacji PROCREATE. Słuchajcie, to jest w sumie 5 obszarów, na temat których dostaję miliony pytań, więc postanowiłam je zebrać wszystkie tutaj w jednym filmie, żeby łatwo było je odszukać. Mam nadzieję, że zmontuję to tak, żeby to było dla Was jak najbardziej wygodne, a tymczasem przechodzimy do iPada. Jeszcze szybka przypominajka, jeżeli jesteś zainteresowany większą ilością treści z zakresu digital artu, z rysowania na tablecie, w szczególności w aplikacji PROCREATE, koniecznie zasubskrybuj mój kanał i nie zapomnij zaobserwować mnie na moich social mediach, na Instagramie i na TikToku nazywam się HejAnku, bardzo łatwo znaleźć. Na Instagramie jestem z Wami absolutnie codziennie, dzielę się moją codziennością, pokazuję Wam tipy, błędy i tego typu rzeczy, więc na pewno będzie ciekawie. Pierwsza rzecz i jednocześnie rzecz, o którą jest najwięcej pytań, czyli jak włączyć linię siatki, czyli po prostu te kratki, których ja używam do rysowania. To jest bardzo proste, słuchajcie. Klikamy sobie tutaj ikonkę narzędzia, następnie obszar roboczy i zaznaczamy sobie linia pomocnicza. Automatycznie te klatki nam się pokazują. Nie będę się tutaj rozgadywała, ale możecie wejść również w zakładkę edytuj linię pomocniczą i wtedy na przykład możecie zwiększyć lub zmniejszyć widoczność, czyli krycie tej krateczki. Możecie zmienić sobie grubość tych krateczek, no i oczywiście rozmiar siatki, jeżeli na przykład potrzebujecie 4 kwadraty albo tego typu rzeczy. To jest bardzo fajne. Macie też siatkę izometryczną, która jest fajna na przykład do rysowania przestrzennych elementów jak pokoje. Mamy też perspektywę oraz symetrię. Symetria jest o tyle fajna, że jak klikniecie sobie tutaj opcję, możecie oczywiście dać poziomą, kwadratową, radialną, ale słuchajcie, zróbmy kwadratową, bo to będzie dosyć ciekawe doświadczenie i klikamy sobie wspomaganie rysowania. Wtedy patrzcie, co się dzieje. Wszystko to, co rysujecie na danej warstwie, rysuje się też na drugiej. Oczywiście w przypadku na przykład z siatką zwykłą, jak mamy włączone wspomaganie, to po prostu będziecie rysować idealnie proste kreski, co też może być wygodne do różnego rodzaju projektów. Numer 2 to będzie odbijanie elementów. Żeby użyć odbijania elementów, musicie wiedzieć, czym jest praca na warstwach. I tutaj przygotowałam sobie taką warstwę. Na tej warstwie, jak widać, mamy oko. Następnie przesuwamy warstwę z okiem. Zauważcie, że tutaj na tej warstwie jest tylko oko. Tutaj nie ma całego reszty rysunku. Dajemy sobie powiel. I następnie na to powielone obojętnie które oczko klikamy sobie tą strzałkę, a następnie odwróć poziomo. Dzięki temu, widzicie, stworzyliśmy dwoje jednakowych oczu, bez jakiegoś większego wysiłku. To jest świetna opcja, dlatego że wiadomo, że nie mamy identycznych oczu, ale na ogół nie różnią się one wielkością. Dzięki tej opcji możecie sobie po prostu tą wielkość tutaj opracować i ją zachować, co nie będzie po prostu wyglądało źle w mojej opinii, pamiętajcie. Ten telefon to cały czas widać, dlaczego nikt mi nie mówi?
Słuchajcie, jeżeli chodzi jeszcze o opcję odbijania, kiedy ta opcja się fajnie przydaje, ja tutaj włączyłam już kolejną ilustrację, wchodzimy sobie więc w strzałeczkę i klikamy odwróć poziomo. Dzięki tej opcji, jeżeli tworzycie ilustrację, możecie sprawdzić, czy po prostu wasza ilustracja wygląda ok, bo jeżeli będziecie mieć jakieś niedociągnięcia, coś będzie nierówno, coś będzie wyglądało źle, to jeżeli odbijecie tą ilustrację, to ona po prostu źle będzie wyglądała. Wiadomo, że czasami są jakieś odstępstwa, na przykład tutaj wydaje mi się, że jest za mało włosów i powinnam to poprawić, lub jakieś, o, na przykład jest za bardzo do lewej strony oko, czego nie widzę w tej wersji, no bo tej wersji jest przyzwyczajone nasze oko. Protip numer 3, pokażę Wam też tutaj, to jest posegregowanie sobie pędzli do folderów. Wiadomo, mówiłam o tym wielokrotnie, PROCREATE ma tutaj całą, całą masę pędzli. Możecie pobierać też darmowe pędzle, na co jest tutorial, możecie kupować pędzle, no po prostu nieograniczona ilość. Ale żeby ułatwić sobie pracę, ja bardzo polecam Wam po prostu sobie stworzyć 3-4 foldery z Waszymi ulubionymi pędzlami. Nie wiem, jaki może być Wasz pomysł na segregację tych pędzli, natomiast ja mam to jako szkicowanie i tutaj są 4 moje ulubione pędzle, których używam do szkicu. Dalej mamy obrys, line art i kolejne moje ulubione pędzle, które wykorzystuję właśnie do obrysu. I na trzecim miejscu mamy kolorowanki, czyli po prostu pędzle, które wykorzystuję do kolorowania. Na pierwszym miejscu mam zawsze ustawione te pędzle, których używam najczęściej, dzięki czemu po prostu wiecie, jak ja przechodzę między tymi pędzlami, to nie muszę wybierać, one po prostu łatwo wchodzą. I tip numer 2, również związany z pędzlami, ale zachowajmy to w jednej kategorii. Tutaj na tym pasku, tutaj mamy krycie pędzla, tutaj mamy rozmiar pędzla. Możecie dodawać sobie takie belki, w których będziecie mieli zapisany rozmiar pędzla. Niestety można zapisać tylko 4 chyba możliwości, sprawdźmy to, ale tak mi się... Tak, możecie zapisać tylko 4 rozmiary pędzli. Pokażę Wam, jak to zapisać dokładnie tutaj na jakimś innym pędzlu, na którym nie mam wielkości zapisanej. Załóżmy, rysowaliśmy sobie teraz taką grubością pędzla i chcemy przejść do jakiegoś innego elementu, ale jednocześnie chcemy pamiętać, że właśnie tą grubością rysowaliśmy. Klikamy sobie jednokrotnie Apple Pencilem na ten tutaj kwadracik rozmiaru i dodajemy sobie plusem. Tabelka automatycznie tutaj jest i co jest fajne, po prostu bardzo fajnie magnetycznie, jak jesteście blisko, się to przyciąga. Dzięki temu po prostu nigdy, nigdy nie zgubicie swojego idealnego rozmiaru pędzla, a wasze ilustracje będą wyglądały dobrze. Kolejny tip, tip numer 4 jest znowuż związany z warstwami. A ja pokazuję Wam tutaj kolejną moją pracę, jest to Cedric Diggory z mojej nowej serii na Instagramie i TikToku, którą nagrywam, także serdecznie Was też zapraszam. Mamy super ilustrację. Oczywiście ta ilustracja składa się na milion warstw. Jestem zadowolona z tej ilustracji, uważam, że ta ilustracja jest gotowa i gotowa do eksportu, więc mogłabym sobie po prostu te warstwy na przykład złączyć, Ale dlaczego tego nie zrobię? Dlatego, że jeżeli złączycie te warstwy i wyjdziecie sobie z powrotem do galerii, to już nie możecie tego procesu cofnąć. Co ja zalecam? Wchodzimy sobie do galerii, przesuwamy Apple Pencilem w lewą stronę i klikamy sobie powiel. Oczywiście tworzy nam się kopia zaraz obok i tą kopię, na tej kopii, słuchajcie, śmiało, śmiało możecie sobie te wszystkie warstwy tutaj złączyć i stworzyć z tego jeden obrazek dowolny, na przykład, nie wiem, potrzebujecie sobie zrobić jakiś kolaż, tak, swoich obrazków i chcecie je ułożyć. I dopiero wtedy je złączacie. Pamiętajcie, że jeżeli teraz jeszcze cofnę to złączenie, nie? Widzicie? Miałam warstwy, cofam, no i te warstwy się rozłączają fajnie, tak? Super. Ale co się stanie, jak ja złączę te warstwy? Złączyłam, jedna warstwa, wychodzę do galerii, wracam i patrzcie, ja już nie mam co cofać, także to jest jedna warstwa. Jeżeli zrobicie sobie to na waszym głównym rysunku, na waszym głównym obszarze roboczym, no to po prostu możecie stracić swoją pracę, jeżeli okaże się, że cokolwiek trzeba w tej ilustracji zmienić. Słuchajcie, czas na tip numer 5. Nie zaskoczę was, że on po raz kolejny jest związany z używaniem warstw. Jest to najczęstsze pytanie, które ja dostaję. Widzicie, mój szkic jest taki bardzo wyblakły. Dlaczego jest wyblakły? Dlatego, że ja manipuluję tutaj, tworząc swoje ilustracje, bardzo kryciem. I to jest rzecz, która bardzo ułatwi wam pracę. Widzicie, są trzy warstwy mojego rysunku, czyli mamy warstwę pierwszą, taki ogólny szkic, warstwę drugą, czyli elementy twarzy z wykorzystaniem figur geometrycznych i tutaj już na samym końcu gotowy szkic numer 1. No nie widać nic, jest to po prostu jedna wielka plama. Dzięki manipulowaniu kryciem, które znajdziecie klikając sobie w to N tutaj pod każdą warstwą, możecie sobie to krycie, widzicie, zmniejszyć, dzięki czemu dużo łatwiej będzie Wam się pracowało. Dużo łatwiej rysuje się na takim prześwitującym, delikatnym kolorze, niż takim po prostu bijącym po oczach czerwonym. To jest bardzo fajna funkcja, którą łatwo wykorzystywać. Pamiętajcie, wykorzystujmy to, że rysujemy w digitalu i te możliwości naprawdę, naprawdę są dużo, dużo, dużo większe niż jeżeli rysowalibyśmy na kartce. Na kartce no nie możemy tego zmniejszać, ewentualnie możemy przymazać. Teraz to tyle. Mam nadzieję, że te 5 elementów ułatwi Wam pracę, że w jakikolwiek sposób Wam pomoże. Jeżeli chcecie więcej, pamiętajcie, żeby zostawić komentarz i w tym komentarzu napisać, czego chcielibyście się jeszcze o tej aplikacji dowiedzieć. Ja chętnie dla Was nawet nagram trochę krótsze tutoriale. No i pamiętajcie, widzimy się codziennie na Instagramie HejAnku i codziennie na TikToku HejAnku. Także do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!